Dzisiaj spotkaliśmy się na konferencji prasowej, którą już tradycyjnie organizujemy na początku roku, po to, żeby przedstawić za pośrednictwem mediów naszym klientom nowości, które przygotowaliśmy na sezon 2023. W pierwszej części spotkania skupiliśmy się na środkach ochrony roślin i nasze nowości na ten rok to dwa fungicydy do ochrony zbóż.
Delaro Forte oraz Kayunis. Preparaty trzyskładnikowe charakteryzujące się wysoką elastycznością stosowania, jak również szerokim spektrum działania, jak również możliwością stosowania praktycznie w każdym gatunku zbóż, oprócz owsa. Preparaty dzięki temu, że mają bardzo dobry stosunek ceny do osiągnięć, które uzyskujemy poza ich zastosowaniu, możemy mówić, że są preparatami ekonomicznymi. Szczególnie dotyczy to proponowanej przez nas technologii, czyli Delaro Forte na pierwszy zabieg, a następnie Kayunis na zabieg drugi.
Oprócz tego mamy bardzo ciekawą nowość w ochronie rzepaku przed szkodnikami. Sivanto Energy to produkt dwuskładnikowy, który wnosi nową substancję aktywną w ochronie rzepaku. No, produkt chyba, myślę, że oczekiwany na rynku przez plantatorów rzepaku.
Sivanto Energy to jest dwuskładnikowy produkt składający się z flupyradifuronu i deltametryny, a więc mamy tutaj możliwość zastosowania jednego komponentu o działaniu kontaktowym, szybkim i drugiego działającego nieco wolniej, flupyradifuronu, ale za to o działaniu systemicznym, wnikającego do rośliny i działającego długo. Produkt jest zalecany wiosną i może być stosowany aż dwa razy. Niemniej jednak w trosce o to, aby był on jak najdłużej przyjacielem rolnika i żeby można go było stosować bez ryzyka narastania odporności, produktu nie wolno, i jest to zapis etykietowy, stosować tuż po sobie. W związku z tym nasze zalecenia to jest wczesnowiosenny zabieg na chowacze łodygowe. Jak tylko można zacząć od fazy BCH 30 do 39, wtedy już temperatury pozwalają i szkodniki są aktywne. Natomiast przerwa później na inny produkt z innej grupy chemicznej. I nasze drugie zalecenie to są już po kwitnieniu szkodniki łuszczynowe.
Postanowiliśmy zapytać specjalistów praktyków od poszczególnych upraw, jakie błędy popełniają najczęściej rolnicy i którymi drogami pieniądze uciekają z gospodarstwa.
Szereg tych sposobów, które zebraliśmy na uszczelnienie systemu, stworzył nam broszurę Grunt to zrównoważenie na rok 2023 i o tych rzeczach będziemy chcieli mówić rolnikom, nie tylko rolnikom, również sadownikom i warzywnikom w tym roku. Jak prostymi sposobami, które być może umykają naszej uwadze w zalewie decyzji, które trzeba podejmować każdego dnia, jak uszczelnić ten system i nie dopuszczać do bezsensownego wycieku pieniędzy z gospodarstwa. To jest jedna z naszych propozycji na rok 2023. Bardzo dużą uwagę będziemy przywiązywać do kwestii odporności chwastów na herbicydy. Do tej pory koncentrowaliśmy się na uprawie pszenicy. Od tego roku zaczynamy mówić bardzo dużo o chwastach uodpornionych w kukurydzy. Będziemy się również przyglądali uprawie buraka cukrowego. W tym roku do zbóż wprowadzamy nową substancję aktywną o nowym mechanizmie działania, czyli coś, na co od wielu, wielu lat czekaliśmy w zbożach. Na jesieni wprowadzamy do sprzedaży preparat Mateno Duo, który pomoże rolnikom zwalczać miotłę zbożową uodpornioną na herbicydy sulfonylomocznikowe. I nowa substancja w zbożach aklonifen ma do tej pory niestosowany mechanizm działania, czyli nie ma żadnych chwastów uodpornionych na te substancje.
Mówiliśmy dzisiaj również o FieldView, który jest doskonałym narzędziem do mierzenia czy uczenia się tego, jaki efekt nasza technologia, ale nie tylko nasze technologie, bo każde działanie rolnika w gospodarstwie mu przynosi.
Climate FieldView, platforma, która pozwala tak naprawdę umieścić w jednym miejscu kilka źródeł, czyli zdjęcia satelitarne, czyli to, co jest dostarczane na bieżąco, jak i historycznie. Z drugiej strony możliwość tworzenia skryptów, czyli zmiennych dawek siewu, zmiennych dawek nawożeniowych na podstawie właśnie albo zdjęć satelitarnych, albo po prostu własnej wiedzy, którą dysponują, bądź materiałami zewnętrznymi, którymi już dysponują, na przykład z zasobności gleby. Takie mapy również na naszej platformie mogą sobie wgrać, zwizualizować, zobaczyć i na ich podstawie tutaj te dawki różnicować.
Naszym rolnikom nie oferujemy tylko portfolio. Staramy się dostarczać im jak najlepszy poziom obsługi i serwisu. Dlatego wychodząc naprzeciw nowym trendom rynkowym, po pierwsze otworzyliśmy sklep internetowy, w którym oferujemy na dzisiaj nasiona odmian kukurydzy z portfolio Dekalb.